Przychodzi coś ze mną na święcenia kapłańskie. Cały lniany garnitur. Kocham go! Dzisiaj wyświęcany jest mój kuzyn, nie ja. <laughs> Wiecie, że to ogromne wydarzenie składa się z dwóch dni. Dzisiaj są święcenia, ale jutro jest bardzo ważne wydarzenie. Raz pierwszy w życiu nowy kapłan będzie mógł odprawiać mszę. To się wszystko nazywa prymicją. Najlepsze jest, że właśnie po tej mszy jest jakby uroczystość prymicyjna. Trochę tak jak wesele dla nowożeńców. Sam o tym nie wiedziałem! Dobra, co myślimy o outficie? Chyba jest too much trochę na tą okazję. Idę bardziej w coś basic. W uroczystości prymicyjnej jest tam ponad sto osób. Tak naprawdę to jest otwarta impreza. Każdy z parafii może sobie przyjść. Ja chyba chcę jakiś kolor może dzisiaj ubrać. Skoro idę bardziej w basic, to może faktycznie. Może jeszcze mi brakuje? O, może bardziej coś takiego. Marynareczka pod kolor, jakiś paseczek. Jeszcze tylko buty, które zakładam jedynie na takie okazje. Codziennie trochę <laughs> szkoda mi ich nosić. Też macie takie buty? Patrzcie. Podeszwy. Ten look zawsze już mi się będzie kojarzyć z Tomem Fordem. Kupowałem ten garnitur na premierę tego zapachu. Gdzieś zapach Bois et Pacifique. Pierwszy look lepszy czy ten? Ale szczerze!